Moi drodzy, tu Lisek C H. Dzisiaj zagramy mecz Serie A Gwiazdy kontra Laliga Gwiazdy. Jedenastki, jakie widzicie, to są to są to jest mecz światowy. Którzy będą chcieli przyjść, byście, napiszcie w komentarzu, byście ta, na taki mecz przyjść, jak jesteście chętni. Tak nasz będzie wyglądać mecz. My gramy na zawodowcu. Połowa będzie dać nasza trzy minuty. Mecz cały trwa, wiecie ile minut? czterdzieści pięć. Ale my ten mecz musimy, wiadomo, wygrać, ale to się okaże. Że już przypominam wam, zostawcie łapkę, lajka i subskrypcję. To zaczniemy mecz. To znaczy, macie na to pięć sekund. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Lecimy. Witamy zawodników. Stadion Olimpik. Zaczynamy mecz. Które to będzie? My jesteśmy gospodarzem meczu. Stadion Olimpik. Ita, to znaczy Italia po, włos po włosku, Włochy. Idą składy. Nasz Buffon. Tak idzie nasz skład. Ale wam pokazywałem. Więc możemy zacząć. Najpierw oni zaczynają mecz. I my teraz lecimy atakować. Lecimy i na razie oni mają. Lecimy, ale do! Zabieraj! Nie ma! Pierwsze minuty rzucają, ale broni nasz bramkarz Buffon. Jako pierwszy dotyka nasz Serie A. Buffon broni. Ale nasz Diego Maradona się nie da, ale teraz leci. I teraz Maradona. Bagigo. Teraz no, straciliśmy piłkę. I teraz na czas na atak. Lecimy. I cyk, nie udało się. Nie, Roberto broni. Teraz czas. Broni nasz Buffon.
Ale teraz czas na Zico. Leci! Cyk! Cyk. Cyk. Zico. Zico, ale Alonso nasz strzał broni. Pierwsza połowa jest. Kuman fauluje, ale sędzia nie gwizdże. Ale lecimy. Lecimy. Dawać. Teraz czas na nas. O nie! Rolf trafi. Myj się! Zablokowaliśmy mu linię. Teraz Cafu, Baggio, Ronaldinho, Ronaldinho dał się kiwać, ale nasi rywale są niepowstrzymani. Nie zamierzamy się poddawać, bo na razie nie wychodzi ciekawiej. Na razie czterdzieści pięć minut musi. Jeszcze zostało nie sporo. Ale Buffon się nie poddaje. Nasz Maldini. Teraz czas. Ronaldinho nasz. Ronaldinho, Ronaldinho! jeden zero! Serio rozpoczyna dzisiejsze spotkanie. Zdobywamy pierwszego gola w tym meczu. jeden zero! Co za Ronaldinho! Co za gol taki! Patrzcie, jaki, jaki gol padł. Casillas się wysilał, żeby obronić. Ale nasz gol się okazuje, nasz jest. jeden zero mamy więc. Strzał Ronaldinho, asystę znowu Ronaldo. Buffon natomiast się nie poddaje się, wiadomo. Lew Jaszyn to nie grał, ale jest, pamiętacie, z Rosji. Grał, ale nie, też nie żyje. Tam były bramkarz. Teraz czas znowu Ronaldinho. Ronaldinho. Zidane! Ale broni Casillas! Ronaldinho się nie poddał się, wiadomo. Robimy, najpierw sprawdzimy. Robimy pierwsze zmiany. Wchodzi nasz Zlatan. Ronaldinho jeszcze zagra do końca, wytrzyma do końca meczu. Wejdzie Endri. Wejdzie za Teraz na obronie zmienimy tego. Skarwawale bramkarza damy. Żeby Van der Sara, żebyście zobaczyli. To był były bramkarz Manchester United. Ale bardzo chcecie zobaczyć, jak on gra. To zmienimy dla was. Dla was zmieniam, widzowie, jak chcecie. Teraz lecimy. Roberto Carlosik. Carlos. Carlos. Kaka. Kaka. Nie ma! Broniona strzał. Już pięćdziesiąta minuta spotkania, a my wciąż prowadzimy. Lecimy Carvalho. Van der Sar na, bram, na bramce. Co za P! Nie był. Ale teraz czas na nas. Atakujemy. Teraz to my atakujemy. Nie zamierzają się rywale poddać. Niby, że przegrywają już jeden zero. To teraz Kafuś. Kafu ob... dał radę trzymać. To teraz czas na Zico. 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 Czy będzie... Będziemy mieli rękę. Z... Zide, Zide, no nie ma. No co to było? No nie wiecie, widzowie, ale my się nie chcemy poddawać. Maldini nam wyba wybił, ale my się nie zamierzamy poddawać. Strzelić chcemy drugą bramkę. Zdobyliśmy na razie na jeden zero na Ronaldinho, ale więc my prowadzimy jeszcze jeden zero. Widzicie? Tu. Van der Sar, co za błąd! Ale Carvalho się nie poddaje się. Leci. Lecimy, ale teraz czas na nas. Teraz to my. Van der Sar. Teraz na nas. Teraz my. Zlatan Ibrahimović, Ibrahimović. Blisko był! Ale zamiast niczego zrobi to Carlosik nasz. Carlos! Maldini nie ma! Co za pechy był. Ale my musimy jeszcze radzić sobie. Mamy jeszcze jedynego gola zdobytego, ale my musimy jeszcze jednego chcemy zdobyć, a nie, zdoby, nie zdążymy zdobyć. A musi jeszcze grać do... Gdzie? Dobrze, Van der Sar. Wybija. Leci piłka, ale my się nie chcemy poddawać się. Nie zamierzamy.
Nie! Dobrze! Tak! Szybko! Akcja! Dobrze, Cafu! Trzeba lecieć z kontrą. Ostatnie minuty są, panowie. Lecimy jeszcze. Jeszcze musimy... Zd- nie zdobędziemy żadnej bramki. Nie wpadnie tu. No tylko jeden. Jest! Musimy grać dogrywkę. Savi remisujemy z La Liga remisuje Serie A. Zdobywają gole. Gola. I koniec drugiej połowy. Musimy w chwili przerwy. Teraz robimy klasyczną dogrywkę. Nie będziemy kończyć remisem, bo musi jeszcze być jeden gol. Lubimy grać, wiadomo. No, teraz czas grać. No, kibice nie mogą wejść. Czy będziemy mieli bramkę? Bramka! Jest! Jest! dwa jeden! Nie zakończy się karnymi. Serie A prowadzi. Co mamy? Jesteśmy zachwyceni. Myśleliście, że zakończy się remisem, ale nie, musieliśmy, musimy jeszcze grać dogrywkę, ale... Bo ja chcę grać Zlatan i Zlatan! I Zidane i Zidane! To nie Zlatan Ibrahimović, tylko Zidane i Zidane! Gol! Gol! Wygrywamy! trzy jeden już trzeci. Musimy wytrzymać zmian. Van der Sar gorzej się podpisuje się dziś dzisiaj się niż, do, niż Buffon. Niepotrzebnie go puściliśmy, ale my dajemy jeszcze radę. Nie zamierzamy się poddawać. Oni też. Nie ma! Dobrze. Lecisz, Van der Sar. Cafu. Idziemy. Wciąż. Mamy trzy jeden. To jeszcze nie oznacza koniec meczu. Jeszcze musimy dograć. Jakie nasze oceny wyglądają? Baresi najlepiej popisuje się. Ale my jeszcze nie zamierzamy się, wiadomo, poddać się. Nigdy się nie zamierza nikt. Aleksami nam doremisował. Musimy jeszcze wytrzymać. Teraz.
My. No nie ma. Teraz Zlatan. Teraz Ronaldinho cztery jeden, końcówka meczu mamy. Wygrywamy to. Wygrywa Serie A w dogrywce. Nie ma pechu. Nie ma tego. Nie ma pecha. Jesteśmy bezlitośni, ale jedną bramkę straciliśmy tylko. Ale puścimy tego. Koniec meczu. Teraz sędzia gwiźnie. Będziemy mieli gwizdek. Będzie, ale nie teraz. Teraz czas na koniec meczu. Koniec. Zagraliśmy mecz sto dwadzieścia trzy minuty potrwał taki mecz, ale my nie zamierzamy się nigdy poddawać. To był, był mecz z dogrywką. Jak chcecie następny mecz z E F C dwadzieścia sześć, zostawcie, pamiętajcie, łapkę w górę i subskrypcję. I jeszcze w komentarzu napiszcie, jaki chcecie klub następnym razem. Czy jakieś gwiazdy jakiejś ligi czy klubu. To też napiszcie w komentarzu. Na razie, więc cześć!